Takie słoneczko. Słoneczko. I patrzcie. O nie, teraz będziemy się bić, nie? Patrzcie. Znak stop i wiecie, o co w tym chodzi? No to wam powiem. Idziemy do nich. Ich szpatułką zabijemy. Zabij gracza! O, że pójdzie tu do nieba. Nie, nie. Czekaj. Portfel. Papier. Opuść pieniądze. Ilość. Dwa. Ja czekaj. 2 miliony! Czekaj. Ej, co to jest? Ja nagrywam, ej. Kontynuuj. Po angielsku. What is szauna? <laughs> O. Po angielsku. I to... Ej, słońce! Czekaj. Jestem planetą Ziemią i się kręcę, patrzcie. <laughs> Słońce to jest, patrz, ja jestem słońce. Słońce, a ja... Jak to słońce bije mnie? Jak? A, bo ma promienie. No, sorki. Dlaczego mnie bijesz, słońce? <laughs> Goni mnie słońce. Słońce mnie chce zabić. Pomocy. Słońce mnie bije. Dobra, ale chcę mieć takiego skina. Albo wiem, ziemię dawaj. Ziemię, na jakiej my mieszkamy planecie. Halo, słoneczko. <laughs> Haha, słońce. Słońce chodzi. Czy widzieliście, jakby słońce szło? Nie, moja peruka! <laughs> Nie! Gdzie jest moja peruka? Ej. O. Teraz wyglądam. 2 mil. Miss Kos Thomas. Słońce dalej! Słońce zaszło w grze, a u mnie świeci. Świeć u mnie! Słyszysz? Świeć u mnie! Grzej! Daj ciepło. Jak zabiję tego gracza, nie? To ja uciekam, nie? Ja uciekam. River.
Ja idę za słońcem, będę go śledził, co? Nice. Będzie słońce, I love you, sun. Sun. Goni mnie słońce, patrz. <laughs> Patrz. Słońce mnie goni. A nie, pełnie słońce mnie zaatakowało. Weź mnie nie bij. Weź mnie nie bij, draniu. Bo ja cię zadzwonię na policję zaraz. Dobra. Bum. Słońce, słońce. A little sun. Goni mnie prawie słońce. Chodź, śledźmy słońce. Jak to skin? Słońce nie ma. Go. O nie, perukę. Gdzie ja mam perukę? Halo? Halo? Nie, serio, zgubiłem perukę. Najgorzej, dobra. O tak będzie. <laughs> Tak na łyso pała. Mr. Sun. Czekaj, ja mu walnę. Pierniczne mu. Masz. Dobra. <laughs> Goni, goni słońce. <laughs> Jak to, że słońce mnie bije? Ej, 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 słońce! Słońce, ja nie mam peruki przez ciebie. Słońce jest najgorsze. <laughs> Patrz, słońce mnie goni. Nie, nie wierzę. Dobra, kończmy ten film. Chyba będziemy kończyć, bo ja pęknę ze śmiechu, że słońce. Albo czekaj, wejdziemy tam. I się skończy film. Na razie.